Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zapraszam do oglądania. Dawno nie było <clears throat> odcinka z typu poranne obrządki, więc dziś akurat taki odcinek będzie. Yy, yy, jesteśmy po nawałnicach deszczu. Żadne zwierzęta nie ucierpiały na szczęście. Są nawet plusy, bo w poprzednim odcinku, czy nawet dwa odcinki temu, było, że zasiałem u Dimka trawę, więc nawet tą trawę posiał, posiał, podlało. I tutaj to samo podlało. No ale to najmniej istotne jest. Bąbelek, spokój. Ogółem yy, obydwie loczki zaczęły nieść jajka, więc dla mnie to bardzo dobra informacja, bo nareszcie będą loczki satynowe Red Golasy, gdzie w Polsce nie ma jeszcze takich lepszej jakości. Chyba. A w razie co, ja będę pierwszym posiadaczem. Pierwszy młody gdzieś za około dziesięć dni. Wraz z porannym obrządkiem pokażę wam nowe silki, które się wykluły. Oj, gorąco. Już jedzonka nie mają. To są właśnie one. Czekajcie, bo jednemu kuper się zakleił. Kuperek wytarty. Ogółem one są takie mokre, nie wiem dlaczego. One non stop są tak mokre. Powód tego nieznany. No ale to właśnie są one. Takie śmierdzielki malutkie. Ogółem zostawiłem nowe przepiórki. Nowe, no te same, tylko że utworzyłem nowe stado. Stado żółtych zrobiłem. Od razu jajeczka pozbieram. Raz, dwa, trzy. Oj, z wczoraj nawet chyba nie pozbierałem. Trzy, cztery, pięć. O. Takie ładne statko. Kogut mi się najbardziej podoba, bo jest takim, że tak powiem, e, pingwinkiem z wyglądu. Takim słodkim, małym pingwinkiem. No ale dobra, miało być o karmieniu, a ja się wręcz rozgadałem.
Yy, statko lawendowe, co zrobiły? Wylały wodę. Rzecz normalna. Zjadły wszystko ładnie. To można im dosypać. Odłożyłem sobie dwie nowe sztuki. Tutaj taka o. O. Kurcze. Wariaty. I gdzieś jeszcze takiego ładnego koguta. Tu o. Ten kogut tamten. A, a to jest kurka, zapomniałem dodać. Eee, saladeonki. Masa jajek zniesionych. O, dobra. Chociaż w sumie powinienem jeszcze to odgarnąć, żeby dojadły i te fusy. Tu mnie mają wody, dobra, to sobie wystawię. Będę wiedział, żeby im douzupełnić. W sumie zaraz i będę automatycznie wiedział, że u lawend, ale po wodzie to ja muszę pójść akurat. Mało już mam paszy. O, i tak powinienem zepchnąć. I, czyli tak jakby tak będzie cały obrządek wyglądał. No ale dobra, dobra, tak będzie wyglądał cały obrządek w starym kurniku. A teraz idziemy do nowego, do nowego, do odchowalni. E, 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 co? Kochinki tutaj chodzą. Dlaczego to ja nie wiem.
Dobra. I one już sobie idą na dwórek. Co chcecie, maluchy? Perliczki są strasznie niedobre. Latają jak szalone. A tu kurczaczki. Wioski. Nie wiem, jak to profesjonalnie nazwać. Tam jest yy, wyklucie przepiórek. To będzie na następny odcinek akurat. A my przechodzimy tutaj yy, otworzyć Dimkowi. Powiem wam, że dwa razy już popadało. Już trawa tutaj odbija, więc w sumie dobrze. Będą mogły tu jeszcze, jeszcze dłużej pochodzić. A tutaj trawa zaczyna wschodzić. O, zobaczcie. Pięknie wschodzi. Czyli można powiedzieć, że test na siew trawy wyszedł pozytywnie. Tu jest jeszcze świeże statko jeden plus trzy. Wyjdź, kochana. Oczywiście szeków z czarnym kogutem, żeby przyciemnić to. Krew. I co mogę wam jeszcze pokazać? A, chyba już było, że Kleosia siedzi. Ale Kleosia siedzi. Już wam pokazuję. O. Ojeju, Kleo. Co tak się naburzyłaś? Dziewczyny mi się tłuką, nie wiem dlaczego. Trochę dziwne, ale jednak widzę, że prawdziwe. Bierzemy wiadro e, i z foliaka idziemy wyrwać e, sałatę, która już poszła w kwiatostan. No i ona już jest gorzka, a my jeszcze kury ją na spokojnie sobie zjedzą. Tutaj w ogóle po zimie z ścieżki nam wyrosła.
Jeszcze te listki pozbieramy i idziemy dać do odchowalni. Później sam już dam w kurniku. Zobaczcie sobie na ogród. Tętni życiem, kolorami. Może kiedyś wam zrobię dokładnie odcinek z opisu może. Potrzebuję tutaj dwóch rąk, dlatego będę tak nagrywać, ale wymyśliłem taki myk, że tutaj o, wyciąłem dziury po to, żeby przepiórki y, nie miały na ziemi tej y, sałaty, tylko teraz mogę sobie ładnie ją skubać. No ale te już mają klatkę łączoną, dlatego no trzeba im tutaj wrzucić już. O, jak wsuwają, proszę bardzo. Uwielbiają sałatę. Dałem i tym łobuziakom, żeby sobie skubały. No i dobrze, bo im smakuje sałata. Nawet i kogutom się oberwie. Też lubią sałatę. No i niech sobie skubią przepióreczki. Zieleninkę. O, te to już się pchają, jak, nie, jak zobaczyły. Proszę bardzo. A tym to ładnie urwałem samych yy, liści, bo to, co mi zostało, to dam już silkom u golasa. Proszę bardzo, jak wsuwają, im smakuje. No i super, niech jedzą. Zdrowe witaminy. No i idziemy do golasa. Dzień dobry, fiołek. Fiołek ma pięknie tutaj trawę. Nawet w tej parce to oni nie dają rady wydziobywać jej. No i wczoraj dostali szpinak, tak codziennie coś dostają, żeby nie były aż tak poszkodowane. Czasem im trawę urwę.
Sałatę to pierwszy raz dostają. Dlatego może im tak słabo idzie. Ale o, tutaj pani Golasowo nieźle jedzie. No dobra, to chyba wszystko w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do następnego. Na razie i cześć.